Dzień dobry. Ostatnie dwa filmy były dla osób prowadzących działalność gospodarczą, ale Nowy Ład jest tak obszerną zmianą podatkową, że wiele zmieniło się również dla osób nieprowadzących działalności gospodarczej. Do długiej listy już istniejących ulg doszło kilka kolejnych i o nich dzisiaj Państwu opowiem. To znaczy powiem o uldze na powrót, o uldze dla emerytów, dla młodych, dla rodzin 4+, o słynnej ostatnio uldze Pałacyk Plus, a na samym końcu, dlatego proszę zaczekać, pokażę Państwu prawdziwego potwora. To zaczynamy. Pierwsza ulga to jest ulga na powrót. Każdy, kto jest Polakiem, ma kartę Polaka, ewentualnie jest obywatelem jednego państwa z Unii Europejskiej lub mieszkał na terytorium tych państw przez ostatnie kilka lat, ma prawo do skorzystania z ulgi podatkowej po przyjeździe do Polski. Warunek: nie można było być w Polsce przez minimum 3 lata. Więc jeżeli, podejrzewam, że raczej mówię do Polaków, mieszkaliście, wychowaliście się w Polsce, po czym emigrowaliście i teraz zastanawiacie się nad powrotem, to ta ulga jest dla Was. Potem jak wrócicie do Polski, jeżeli będziecie mieli dochody z umowy o pracę, z umowy zlecenia, ewentualnie z działalności gospodarczej, to podstawę opodatkowania, czyli dochód, możecie sobie obniżyć o 85 528 zł i dopiero od tego, co Wam zostanie, zapłacicie podatek dochodowy. Ważne jest to, że nie od każdego rodzaju dochodu tą ulgę możecie, nie do każdego rodzaju dochodu tą ulgę możecie zastosować. Jeżeli, dajmy na to, sprzedacie mieszkanie, jeżeli będziecie mieli dochody z giełdy czy innego tego rodzaju dochody, to dla nich tej ulgi nie zastosujecie. Chodzi o umowę o pracę, umowę zlecenie czy też działalność gospodarczą. Ulga ta nie zwalnia też z konieczności płacenia różnego rodzaju składek czy też innych opłat. To znaczy dalej płacicie składkę zdrowotną, dalej płacicie składkę na ZUS. To, czego nie musicie zapłacić, to tylko i wyłącznie podatek dochodowy do kwoty 85 528 zł. Ważne jest to, że gdy powrócicie do Polski, musicie zdecydować, czy pierwszy rok trwania tej ulgi, bo ona może trwać przez aż 4 lata, to jest rok waszego powrotu, czy też rok kolejny. Czyli jeżeli zdecydujecie się wrócić do Polski, dajmy na to w czerwcu 2022 roku, możecie rozliczyć tą ulgę już za 2020 rok i za 3 kolejne lata. Ewentualnie możecie uznać, że pierwszym rokiem, w którym chcecie z niej korzystać, będzie dopiero 2024 rok, 2023 rok. W zależności od tego, ile pieniędzy zarobicie, opłaca się Wam to bardziej lub mniej. Więc jeżeli ktoś nie mieszkał w Polsce przez minimum 3 lata i teraz powróci, ta ulga jest dla Was, rząd wita Was chlebem i solą. Druga ciekawa ulga, której wcześniej nie było, to jest ulga dla rodzin 4+. Jeżeli ktoś ma minimum 4 dzieci, to może znowu pomniejszyć swoją podstawę opodatkowania o 85 528 zł. Tu może krótka dygresja. Dlaczego znowu 85 528 zł? Ponieważ do niedawna jeszcze tyle wynosił pierwszy próg podatkowy, który lata temu był tam waloryzowany, był waloryzowany, aż osiągnął taką kwotę, po czym przestał być waloryzowany. Stąd mamy taką nieokrągłą liczbę 85 528 zł. W międzyczasie od tego roku ten próg podatkowy został podniesiony do równych, okrągłych 120 tysięcy złotych, ale dalej w tych ulgach nie wiedzieć czemu, dalej mamy 85 528. Czemu nie 85 tysięcy, albo 90, albo 100 tysięcy, albo jakakolwiek inna okrągła liczba? Nie wiem, to musicie się zapytać w Ministerstwie Finansów, oni wam na pewno powiedzą. Wracając do ulgi 4+. Pamiętajcie, jeżeli macie prawo do skorzystania z ulgi 4+, czyli macie dochody z umowy o pracę, z umowy zlecenie, czy też z działalności gospodarczej, to prawdopodobnie możecie też skorzystać z tej podstawowej kwoty wolnej od podatku, czyli 30 tysięcy złotych. Stąd, jeżeli masz czworo dzieci, to masz najpierw 85 528 zł nieopodatkowane z powodu posiadania czworga dzieci. Następnie masz 30 tysięcy złotych nieopodatkowane, ponieważ każdy ma te 30 tysięcy złotych nieopodatkowane. Stąd razem twoja kwota wolna od podatku to jest 115 tysięcy złotych. Oczywiście dalej musisz płacić składki na ubezpieczenie społeczne, ubezpieczenie zdrowotne, to się nie zmienia, ale twoja kwota wolna od podatku rośnie tak naprawdę do 115 tysięcy złotych. To, co ciekawe w tej uldze, to nie ma znaczenia, przez jaką część roku masz tą czwórkę dzieci. Jeżeli masz to szczęście i dziecko ci się urodziło pod koniec grudnia, to i tak za cały rok możesz skorzystać z ulgi na czwórkę dzieci. To nie jest tak, że musisz mieć cały rok czwórkę dzieci, wystarczy fragment tego roku. Kolejna ważna rzecz. Jeżeli masz czwórkę dzieci, to prawdopodobnie z kimś ją masz. I twoja żona lub twój mąż również może skorzystać z tych 85 528 zł. Ale to nie jest tak, że możecie zupełnie wspólnie się rozliczyć i wspólnie skorzystać z tych obydwu ulg. Jeżeli rozliczacie się wspólnie, to razem możecie skorzystać tylko z tej swojej 30-tysięcznej podstawowej kwoty wolnej od podatku. To dodatkowe 85 tysięcy nie przechodzi z małżonka na małżonka. Co to znaczy? Załóżmy, że jeden małżonek zarabia 150 tysięcy złotych, a drugi zarabia, dajmy na to, 30 tysięcy złotych. Czyli ten, który zarabia 150 tysięcy złotych, no to już jest w drugim progu podatkowym, tak? Tak mi się wydaje. No jest. I może rozliczyć się wspólnie, czyli może do swojego dochodu dodać 30 tysięcy złotych tego drugiego małżonka, więc razem dalej się zmieści w pierwszym progu, ale nie może do swoich dochodów doliczyć tej kwoty wolnej z tytułu posiadania czwórki dzieci małżonka. Czyli dla wyjaśnienia, bo wydaje mi się, że nie najlepszy przykład podałem. Załóżmy, że ten pierwszy małżonek zarabia 200 tysięcy złotych, a drugi dla równego rachunku zarabia całe równe 0 złotych. To jak to wtedy liczymy? Ten pierwszy małżonek ma 85 tysięcy złotych nieopodatkowane, ponieważ ma czwórkę dzieci. Ma 30 tysięcy złotych nieopodatkowane, ponieważ ma kwotę wolną od podatku. Ma kolejne 30 tysięcy złotych nieopodatkowane, bo rozlicza się razem z małżonkiem, w związku z czym ma jego kwotę wolną od podatku, ale nie może wziąć tego 85 tysięcy złotych swojego małżonka. Tak nie wolno, to nie przechodzi na małżonka. My możemy z tej ulgi skorzystać tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli sami zarobimy pieniądze. Z małżonkiem nie możemy się na tej podstawie rozliczyć. Kolejna ciekawa ulga to jest ulga dla emerytów. Jeżeli jesteś mężczyzną mającym powyżej 65 roku życia lub kobietą powyżej 60 roku życia i przysługuje ci emerytura, ale z niej nie korzystasz, to znowu masz 85 528 zł wolne od podatku, dodatkowo do tych 30 tysięcy złotych wolnych od podatku. To mogą być dochody z umowy o pracę, z umowy zlecenia, z działalności gospodarczej na skali podatkowej, na podatku liniowym, nawet z IP Boxa, ale nie mogą być to innego rodzaju dochody, tylko te. Czyli jeżeli masz zapłacić podatek ze sprzedaży mieszkania, to niestety musisz go zapłacić, bo to nie jest dochód z umowy o pracę, z umowy zlecenia lub z działalności gospodarczej. Ta ulga wchodzi w te rodzaje dochodów. Jeżeli masz inny rodzaj dochodu, nie wiem, jesteś komandytariuszem w spółce komandytowej, komplementariuszem w spółce komandytowej, masz dochód z tytułu bycia, nie wiem, prezesem członka zarządu, to ta ulga, jak i te wszystkie poprzednie, nic ci nie dają. Żeby z niej skorzystać, jeszcze raz, umowa o pracę, umowa zlecenie lub działalność gospodarcza. Tylko i wyłącznie te źródła dochodu, pozostałe źródła dochodu nie mają tu zastosowania. Jest to bardzo zbliżone do kolejnej ulgi, to znaczy ulgi dla młodych, która już wcześniej działała, ale w tym roku działa trochę jeszcze korzystniej. Do tej pory było tak, że studenci na umowie zlecenie lub na umowie o pracę mieli te wolne 85 tysięcy złotych i to dalej zachowują, ale od tego roku mają jeszcze 30 tysięcy złotych kwoty wolnej od podatku, stąd każdy student na umowie zleceniu do 26 roku życia ma kwotę wolną od podatku w wysokości 115 tysięcy złotych. Więc jeżeli jesteście studentem i pracujecie na umowie zlecenie, to do pierwszych 115 tysięcy złotych nie płacicie ani złotówki. Ale warunek to musi być umowa zlecenie. Ewentualnie umowa o pracę, wtedy też nie płacicie podatku dochodowego, no ale niestety już płacicie składki na ubezpieczenie społeczne, bo z nich zwolnieni w żadnym wypadku nie jesteście. I znowu to jest bardzo ważne. Umowa o dzieło odpada, umowa, znaczy działalność gospodarcza również odpada, wynagrodzenie członka zarządu również odpada. Jeżeli macie nawet swoją spółkę z o.o., no to się w niej zatrudnijcie na umowie zleceniu. Nie zakładajcie działalności gospodarczej, bo od niej jesteście opodatkowani. Nie jesteście opodatkowani Tylko i wyłącznie z umowy zlecenie oraz z umowy o pracę. To jest bardzo ważne, żeby nie pomylić tych źródeł dochodu. Dlaczego w każdej z tych ulg jest trochę inny katalog źródeł dochodu, które mogą z niej podlegać? Nie wiem. Prawdopodobnie po to, żeby było trochę trudniej. I tu przechodzimy do ostatnio bardzo medialnej ulgi, tak zwana ulga Pałacyk Plus. Jeżeli macie znowu dochody z niektórych źródeł, to znaczy z umowy o pracę, z umowy zlecenie, czy też z działalności gospodarczej, to jeżeli kupicie jakiś zabytek i będziecie go remontować, to możecie sobie wydatki na ten zabytek lub jego remont, przebudowę odliczyć od waszego dochodu. Teraz na jakich zasadach? Więc pierwsza rzecz to jest odliczenie, jeżeli dokonacie zakupu zabytku. To może być dworek, to może być ten przysłowiowy pałacyk, ale to może być też kamienica i podejrzewam, że częściej będą jednak kupowane kamienice w miastach, a nie pałacyki, ale rozumiem, nazywamy Pałacyk Plus, bo bardzo ładnie brzmi i kojarzy nam się z pewnym bardzo wpływowym prezesem pewnej bardzo wpływowej spółki Skarbu Państwa. Więc kupujemy najpierw pałacyk albo kamienicę i możemy tam odliczyć sobie od dochodu 500 zł za każdy metr kwadratowy kupowanego zabytku, nie więcej niż 500 tysięcy złotych. To jest taki limit. Więc jeżeli kupujemy coś, co ma 500 metrów kwadratowych, to limit dla nas to jest 250 tysięcy złotych i więcej nie możemy odliczyć. Jeżeli jednak tam ma 1000 metrów kwadratowych ten zabytek, no to limit dla naszego odliczenia to jest 500 tysięcy złotych. Nie ma żadnych ograniczeń. Możemy ten zabytek kupić od naszego krewnego, możemy go kupić od swojej spółki, jeżeli wcześniej mieliśmy to szczęście, żeby kupić zabytek na swoją spółkę. Możemy kupić od kogokolwiek. Dalej, nie ma żadnego limitu, ile musimy to trzymać. Możemy sobie w kolejnym roku sprzedać. Nikt nam nie broni, ulgę i tak już rozliczyliśmy, nie musimy jej zwracać. Ale kupno to jest dopiero początek przyjemności, no bo jeżeli kupimy taki stary, zepsuty zabytek, to trzeba prawdopodobnie go będzie jakoś wyremontować, odbudować, ponieść na niego jakieś nakłady. I wtedy znowu możemy skorzystać z tej ulgi w wysokości 50% wysokości nakładów na remont, przebudowę, odbudowę tego zabytku. I tam nie mamy już żadnego limitu. Jeżeli kupimy pałacyk za milion, odliczymy sobie pół miliona od naszego dochodu z tytułu zakupu, następnie wydamy 6 milionów na remont tego pałacyku, to od dochodu sobie odejmujemy 3 miliony złotych. Wiadomo, że mało kto ma na umowie o pracę czy też na działalności gospodarczej taki dochód, zwłaszcza że jeżeli teraz ktoś ma tego rodzaju dochody, to już raczej nie ma działalności gospodarczej, ma raczej jakąś spółkę komandytową czy też spółkę z o.o., ale jeżeli ktoś jest wysoko opłacanym prezesem spółki Skarbu Państwa lub może jakiejś innej spółki, jeżeli ktoś musi zostać na działalności gospodarczej, bo na przykład jest notariuszem albo komornikiem i nie za bardzo może ten stan rzeczy zmienić, to znowu ta ulga jest dla niego i warto z niej korzystać. I co bardzo ważne, Wyobraźmy sobie, że już wydajemy te kilka milionów na pałacyk albo na kamienicę i nie starcza nam dochodu, żeby wykorzystać całą tą ulgę w tym roku. To co możemy zrobić? No możemy wykorzystać ją aż przez 6 lat. Czyli jeżeli zarobiliśmy milion, a z tytułu odliczenia tej ulgi, co roku zarabiamy milion, i z tytułu tej ulgi należy nam się na przykład 4 miliony złotych, to co roku możemy sobie ten milion kolejny odliczać, aż zużyjemy całą ulgę, bo mamy na to aż 6 lat. Więc tego podatku nie tylko teraz nie musimy zapłacić, ale nie musimy też go płacić na kilka lat do przodu. Niestety jest mało źródeł dochodu, które mogą skorzystać z tej ulgi, a przy okazji nie związane są z wysokimi składkami. No bo jeżeli mamy działalność gospodarczą na podatku liniowym, no to tam płacimy 5% składki zdrowotnej, więc może PIT-u nie zapłacimy, ale 5% składki zdrowotnej niestety musimy zapłacić. Lub jeżeli mamy skalę podatkową, to już w ogóle wtedy dramat, bo mamy 9% składkę zdrowotną, więc robi się w miarę drogo. Jeżeli jesteśmy komplementariuszem spółki komandytowej, no to niestety tam mamy dochód z dywidendy, więc on nie korzysta z tego zwolnienia. Ale jeżeli jesteśmy na przykład na ryczałcie, no to możemy z tego skorzystać. Niestety to nam tylko zmniejsza przychód, a nie dochód, bo na ryczałcie nie mamy dochodu, bo jest to podatek przychodowy. I tak wygląda ulga Pałacyk Plus. Jeżeli ktoś ma tego rodzaju dochody, to sądzę, że warto z niej skorzystać. I teraz na koniec obiecany potwór. Tym potworem jest, proszę sobie wyobrazić, ustawa o PIT. Poprosiłem, żeby mi ktoś wydrukował ustawę o PIT, ponieważ potrzebowałem rekwizytu, żebyście zobaczyli, o czym my tu tak naprawdę mówimy. Po Nowym Ładzie ustawa o PIT ma już rekordowe 397 stron. Tak, proszę Państwa, wygląda 397 stron ustawy o PIT. Wydrukowałem to dwustronnie, żeby trochę mniej drzewa poszło na ten papier, ale nawet po wydrukowaniu dwustronnym dalej jest to ładny zestaw kartek. I teraz czemu ja to wydrukowałem? No z kilku powodów. Pierwszy jest taki, że to się tak prosto o tych podatkach mówi. Tu 5%, tu 9%, te źródła dochodu i podejrzewam, że są ludzie, którzy nabierają wrażenia, jakie to jest proste, ja się zaraz zajmę podatkami, jak on to prosto powiedział, strasznie prosta ulga. No tylko problem jest taki, że podatki się płaci nie w oparciu o to, co jakiś typ powiedział w internecie, nie o to, co jest w jakimś artykule czy w jakichś objaśnieniach, tylko w oparciu o to, co jest na tych 400 stronach, tak? I tu jest prawdziwe mięso i zaraz Wam pokażę, jak to mięso wygląda i jak te ulgi, o których się tak łatwo mówi, wyglądają w praktyce. Zróbmy to na przykładzie tej ulgi Pałacyk Plus, która wydaje się bardzo prosta, ale jak spojrzymy w przepisy, to robi się już trochę trudniej.
Tu jeszcze dygresja. Komuś się mogło wydawać, że podatek dochodowy jest prosty, że tam jest ta skala, ten podatek liniowy i czego chcieć więcej. Co jest zapisane na tych 400 stronach? To Wam zaraz powiem, co tutaj jest zapisane. Pałacyk Plus to jest artykuł 26HB. Znajduje się na stronie 235 ustawy o CIT. Załóżmy, że mamy kogoś, kto postanowił zająć się podatkami, ewentualnie postanowił zająć się tylko swoimi podatkami, otwiera ustawę o PIT i próbuje zrozumieć, czy ta ulga jest dla niego, czy też może nie, od jakiego rodzaju dochodów może sobie tą ulgę zastosować. Więc otwieramy stronę 235 ustawy o PIT i czytamy. Podatnik może odliczyć od podstawy obliczenia podatku ustalonej zgodnie z artykułem 26 ust. 1 lub artykułem 30c ust. 2 wydatki. I tu na dosłownie trzech stronach jest, co to są za wydatki. Tam jest mowa o tych zabytkach, o tych 6 latach, o tych 50% lub o tych 500 tysiącach. Brzmi prosto? No tak, tylko tu w pierwszych zdaniach jest napisane, że ta podstawa obliczenia podatku musi być ustalona zgodnie z artykułem 26 ustęp 1 lub artykuł 30c ustęp 2. No to musimy zobaczyć, co jest w tym artykule 26 ustęp 1, żeby zobaczyć, czy nasze źródła dochodu to się w ogóle w ten artykuł 26 ustęp 1 łapią. No i wchodzimy na artykuł 26 ustęp 1 i tam jest takie cudo, proszę Państwa. Podstawę obliczenia podatku z zastrzeżeniem artykułów 29 do 30 CB, artykuł 30DA do 30DH, artykuł 30E do 30G i artykuł 30J do 30P stanowi dochód ustalony zgodnie z artykułem 9, artykułem 23o, artykułem 23u, artykułem 24 ustęp 1, 2, 3b do 3e, 4 do 4e, 6 i 21 lub artykułem 24b ustęp 1 i 2 po odliczeniu kwot. I tu są 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stron odliczeń tych kwot. Już nie będę Państwu tych kwot, które trzeba odliczyć od tej podstawy opodatkowania czytał, ale przypominam, artykuły 29, 30 CB i tak dalej, ustalone zgodnie z artykułem 9. No to idziemy z artykułu 26.1 do artykułu 9. Idziemy na przód naszej wspaniałej ustawy. O, jest artykuł 9.
ustęp 1, na który się powołujemy w artykule 26 ustęp 1, na który to artykuł się powołujemy w artykule 26 HB. I tu czytamy. Opodatkowaniu podatkiem dochodowym podlegają wszelkiego rodzaju dochody, z wyjątkiem dochodów wymienionych w artykułach 21, 52, 52a, 52c oraz dochodów, od których na podstawie przepisów ordynacji podatkowej zaniechano poboru podatku. Dalej artykuł 9 ma tylko jedną stronę, no ale to znowu musimy wejść teraz w artykuł 21, bo artykuł 9 się powołuje tym razem na artykuł 21. A musicie Państwo wiedzieć, że jak ktoś już się powołuje na artykuł 21, to mamy przerąbane. Bo sam artykuł 21, lekko licząc, ma 50 kilka stron, 48 ustępów, z których tylko pierwszy ma ponad 150 punktów. I wy to wszystko musicie przeczytać, bo jeżeli nie, to nie będziecie wiedzieli, jak prawidłowo zastosować waszą ulgę Pałacyk Plus. No ale to jest artykuł 21, na który się powołuje nasz artykuł 9. Ale to niestety nie wszystko, bo chociażby w samym artykule 9 jest powołania się na kilkadziesiąt innych przepisów. Ale wróćmy na chwilę do artykułu 26 ustęp 1, który się powołuje też na kilkadziesiąt przepisów. To już pokazałem, że tam mamy artykuł 9, z którego idziemy do 21, ale tu mamy też na przykład artykuł 24 ustęp 1. To znowu szukamy teraz artykułu 24 ustęp 1, który ma chyba tylko, nam się upraszcza sprawa, 13 stron, których musimy przeczytać, żeby się dowiedzieć, od czego my mamy płacić ten podatek. I tak to, proszę Państwa, się rozwija i to ma taką trochę strukturę fraktalną, bo gdybym miał to rysować, to byśmy z jednego artykułu powołali się na 2, z dwóch na 20, z których każdych na 30. Nagle się okazuje, że tu za bardzo nie wiemy, od czego my tak naprawdę zaczęliśmy i zaczyna robić się problem. Więc to jest delikatne rozwinięcie artykułu 26 ustęp 1, ale w artykule 26 HB oprócz artykułu 26 ustęp 1 mamy jeszcze odniesienie do artykułu 30c ustęp 2. O, tutaj go mam, który ma może tylko jedną stronę, ale tu znowu mamy odniesienia do artykułu 9 ustęp 1 oraz 2 do 3b i 5, artykułu 24, o którym już mówiłem, ustępy 1, 2, 3b, 3 oraz ustęp 4 i tak dalej. Tu mamy takie cudo jak ustęp 3a, który mówi, że czytając to wszystko musimy pamiętać, że artykuł 26 ustęp 5, 6, 6b, 6c, 6ea, 6eb, 6f, 7, 13b i 13c stosuje się odpowiednio oraz mnóstwo innych tego rodzaju przyjemności. Więc jak ktoś chciałby poczytać, co jest w artykule 26 HB, żeby się w ogóle dowiedzieć, czy z umowy o pracę może z tego korzystać, a może z działalności gospodarczej może z tego skorzystać, to musi wykonać taką wielką pracę i te wszystkie artykuły sobie przeczytać, zapamiętać, który się do którego odnosi, żeby cokolwiek z tego wszystkiego zrozumieć. A nawet jak to sobie wszystko rozpiszecie, to dalej nie będziecie wiedzieli, czy zapłacić, czy skorzystać z tej ulgi, czy nie, ponieważ w artykule 26 HB słowa nie ma o tym, czy będąc na ryczałcie możecie skorzystać z ustawy Pałacyk Plus, z ulgi Pałacyk Plus. A możecie? No tego tu nie wiadomo. Już sobie nie drukowałem, ale to trzeba wydrukować sobie jeszcze ustawę o ryczałcie i tam znaleźć artykuł 11. I w tym artykule 11 jest napisane, że do tego przychodu, do odliczeń od przychodu stosuje się również artykuł 26 HB z ustawy o PIT. Więc nawet gdyby ktoś przeczytał ten artykuł 26 HB, czyli ten Pałacyk Plus, następnie wykonał tą wielką pracę, rozwinął sobie te wszystkie artykuły, te ustępy, zastosował to odpowiednio, to i tak nie dojdzie do tego, że będąc na ryczałcie również może z tej ulgi skorzystać, bo to trzeba sobie inną ustawę otworzyć i tam znaleźć artykuł 11 i dopiero to zwolnienie tam znaleźć. Kto to pisał w ten sposób i czemu to tak wygląda? Nie wiem. Ale jeżeli Państwo macie jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, czy Nowy Ład mógł zadziałać, albo czy jakakolwiek reforma podatkowa nie polegająca na tym, żeby to wszystko wywalić do kosza i napisać od nowa ma jakikolwiek sens, to mam nadzieję, że trochę Państwu ten problem przybliżyłem. Innymi słowy, to nie bardzo się nadaje do naprawy. Ta liczba tych zależności, wzajemnych odwołań, tych stosuje się odpowiednio, jest tak duża, że tego uprościć się w zasadzie w prosty sposób to nie da. Trzeba to wywalić do kosza, oddać na makulaturę i napisać od nowa. I tym optymistycznym akcentem kończymy na dzisiaj. Wielkie dzięki za uwagę.